Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja, Alan, i pokazać wam, moi drodzy, jak łatwo można zrobić w Bad Piggies najszybszy pojazd na sandboxie. No, na tych wyścigu, tym, z literką jeden, nie? Czyli sobie klikamy tu. To ostatnie. Nie to. To. To klikacie. I tu pierwsze. Tu szybko. Jaki szybki, ale ja sobie taki szybki. Pęd wiatr się nazywa. Wygląda tak. Taki szybki. Mały pociąg. Tak wygląda. Źle. I już. Nie pozostało mi nic innego jak oglądanie. Oglądajcie. No, zleciało się wszystko. Ale ja będę go kontrolował. Kontrolował. Jest taki. A ten sandbox jest. Boże. Tu. Jak widzieliście przed chwilą, to oglądałem. Ja sobie dla was specjalnie nakręciłem Garfield Schow. No i to koniec, nie? Żegnam się z wami, ale no to cześć.